Siemanko, widzowie. World of Tanks jest teraz bardzo i to bardzo reklamowana przez różnych youtuberów. Czy naprawdę jest takie dobre? Czy serio jest warto w to zagrać? W dzisiejszym filmie zobaczymy, spróbujemy sprawdzić, czy serio World of Tanks jest aż tak dobrą grą. Więc zapraszam was do oglądania tego materiału. Jak widzicie, zacznijmy od sprawdzenia rundy. Zagram sobie jedną rundę i zobaczymy, jak w tej rundzie to wygląda, czy serio jest aż tak dobrze, jak reklamują.
Boju.
Może to troszeczkę ściszę. Sorry, widzowie, że tak dawno nie nagrywałem. Jak chcecie inne materiały, na przykład z Minecrafta, jak go zagrałem z Vito. Jak zagrałem przeciwko Vito HDT w Minecrafcie, czy z moim kolegą. Może woleliście, by dalej ocenić jakieś gry. Tylko że musieliście mi jakąś zaproponować. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo to dla mnie jest kluczowe. Jak wam się to nie podobało, no to napiszcie, ok? W komentarzu. Ale zacznijmy od oceniania. Są bardzo dokładne. Jest według mnie, zacznijmy od pierwszej rzeczy. Po pierwsze, rozgrywka, jak widzicie, jest odwzorowana. Tutaj mamy pancerz. Jest dokładnie odwzorowana. Czołgi są dobrze.
Pierwszą rzecz, jaką zwróciłem uwagę, to jest dostępność różnych amunicji. A mechanika jest bardzo dobrze według mnie zrobiona. Ale fajnie według mnie są te eksplozje, że wybucha coś. To mi się bardzo podoba. Do tego mamy spory wybór czołgów. Chciałbym wam nawet i mogę wam pokazać. O, czołgi. Tutaj mamy takie czołgi. No, miałam ich więcej, tylko wie. Patrzcie, tutaj mamy tyle czołgów. To są wszystkie czołgi. Tutaj są czołgi. I one są wszystko odwzorowane historycznie, dlatego one są dokładnie dobre. Patrzcie, tutaj macie. Jak widzicie, można fajnie kupić czołg. Tutaj macie monety, niestety już ich nie mam. Ale fajnie. To mi się podoba. Fajny czołg. Więc mi się podoba. Więc zobaczmy, co będzie następne. Grywa się i patrzcie, tutaj będziemy mogli za 1000.
Może na razie tym czołgiem zagram, a potem tamtym. Ale albo nie. Pokażę wam. Tego mam tutaj. Tutaj mam wiele przycisków. Tutaj. A główną walutą są właśnie te złote monety. <clears throat> Jedynie, co mnie tutaj tak bardzo w tym mi się nie podoba, to wam już pokazuję. O tym ulepszenia. No to patrzcie, jak tutaj sobie wejdę na przykład, no to tutaj to jest troszeczkę pay to win. To na razie po prostu, że coś dokupisz, to możesz takie fajne rzeczy zyskać, to wszystko. Na czołg. Tutaj macie czołg. Jedynie, co potrzebujesz, to sobie wziąć i to mnie bardzo denerwuje. To we wszystko i rzeczy możesz mieć lepsze za prawdziwe pieniądze. Jak na przykład mnie ma na to stać. No, chyba że zakupię sobie fajne pakieciki. Więc uważam, że ta gra jest troszeczkę teraz pay to win, ale wejdźmy jeszcze jedną rzecz, chcę wam pokazać. I macie tutaj dużą mechanikę, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Ma się dużo. Jak widzicie, widzowie, też macie tutaj szereg graczy. Teraz wiele osób zainstalowała tą grę. To jest dobra gra. Jak się dobrze przejdziesz, bardzo mi się podobają w ogóle to, że Steam mamy teraz taki duży wybór.
Zużyłem niepotrzebnie strzał. I dużo mam jakąś ilość amunicji. O, piękne to jest. Fajnie to można sobie grać. Możecie nawet sobie te widzowie zmienić amunicję. O, co to jest?
Jeszcze raz i pójdzie w piach. Dostaliśmy zbiornik.
Trafienie w przedział amunicyjny. Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji. Trafili nas w gąsienicę. Palimy się. Ogień powstrzymany.
No to się od razu naprawi, według mnie tak 10 sekund ma. Fajnie to wygląda. Fajne głosy są. Mi się podoba. Ale mówiłem, jak mówiłem, tutaj możecie na C teraz napisać do kogoś. Ustawienia online. Okej. Wystarczy go zestrzelić, on ma mało. Ale fajnie, że mają aż tak duży wybór czołgów, bo mi się to podoba. Tak. Widzicie, nie jest. Ale no, jak będę to miał zamiar oceniać? Ja zobaczymy, na jakie patrzę, no to jest pay to win, ale nie oprócz tego, że nie patrzę na pay to winność, no to <laughs> źle to powiedziałam. No to patrzę też na jakość. Jest jakość spora. I realizm. I ten karabin, który tutaj mamy, on nie strzela. A ja po prostu o tym nie wiem.
Macie sporą ilość fajnych rzeczy do zdobycia. No, na przykład tutaj możecie siódemkę taką piękną zdobyć. Czołgi. Serio mi się podoba. Tego jak chcecie zobaczyć powtórkę, to jesteście w stanie zobaczyć powtórkę. Lub co wygraliście. Jedna rzecz, którą jest plusem. O. Jedną rzeczą, którą tu jesteśmy plusem, jest szerokość wybór. Możecie na przykład założyć sobie kamuflaż. Macie wiele różnych fajnych rzeczy, więc jest spoko grać i starać się. Macie puchary. Tutaj macie chyba. Rozgrywka jest według mnie dynamiczna i fajna. Na Shermana zbierać. Wiecie, widzowie? 10. Jak widzicie, nie ma mało baterii, więc sobie podłączę. Proszę was o subskrypcję, bo mam plan zrobić potem live jakiegoś. Dajmy z Minecrafta. Ale do tego potrzebuję mieć 50 subskrypcji, więc możecie za. Kolejną rzeczą, jaką mi się tutaj w ogóle podoba całkowicie.
Kolejną rzeczą to, że macie tutaj profilowy, możecie sobie zmieniać. Wam się to nie podoba, to możecie na takie zmienić. Więc serio opłaca się grać. Ale też pamiętajcie, że to też jest sporo rzeczy pay to win. Na przykład tutaj niemieckie, jakie te są tutaj najlepsze. Chyba nie pokazuję tych nowych czołgów, tylko tam z drugiej wojny. To jest spowodowane pewnie tym, że oni mają historyczne czołgi. Bo teraz Niemcy produkują głównie Leopardy. Ale to jest seria amerykański czołg. To też jest amerykański czołg. Możecie sobie nawet zobaczyć, czy oni to wszystko biorą. I według mnie za te starania warto zagrać. Już za te czołgi. Jeszcze raz może zagramy sobie bitewkę. I wam chcę po prostu pokazać. Mam zamiar przetestować tą grę i zobaczyć. Postarali się. Tak na początku może wam pokażę coś jeszcze. Jak się mieliście zastanowienie, macie wątpliwości, no to tutaj macie właśnie pokazane, czy warto w to zagrać, czy nie. Ja to ocenię. Szeroki wybór. Więc możecie nawet połączyć. Sterowanie. Znaczy to jest wszystko poustawiać. Macie amunicję. O.
Widzicie, możecie tak postawiać, możecie mieć, macie trzy różne, no bo jest serio. Ale jak mówiłam, jest jeden z tym haczyk. To i tym haczykiem jest to, że to jest od razu cię to leczy, a nie po 10 sekundach. 10 sekund to byłoby już bardziej realistyczne. Kolejne to, że ten karabin nie działa i kilka innych są tej. Widzicie, macie fajną muzykę. Tam oni cały czas coś mówią. Po strzeleniu dajmy i wybucha to. To, że pan macie nawet to wszystko jest za darmo. Najbardziej nacisnąłem. To jest bardzo realistyczne. Ale jeszcze chyba nie jestem na tyle dobry. Ale zagrałem tak kończył może. Sorry widzowie, nie jestem jakiś dobry w ocenianiu. To jest moje pierwsze ocenianie to publicznie. Oczywiście pamiętajcie, to, że ja tak oceniam, musicie swoją własną ocenę wyrazić. To, że ja taką ocenę wyrażam, to nie oznacza, że wy musicie.
Słuchajcie, że nie spytuj. Słuchajcie, że no może ja po prostu czegoś jeszcze nie odkryłam. Bo też niedawno zaczęłam to robić. Możecie nawet założyć klan, to jest fajne. Grać ze znajomymi. Serio opłaca wejść w i zagrać sobie. Chociaż chwilkę. Warto. I zobaczcie, jak to jest. Grać, jak wam się nie podoba, to nie musicie grać w tą grę. Nikt wam nie każe. Tego jeszcze nie zrobiłam, ale są fajne takie. Więc macie wszystko, dużo fajnych rzeczy. Więc dziękuję. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jakbyście jeszcze jakieś jeszcze potem do powiedzenia, co tutaj mamy jeszcze sprawdzić, no to napiszcie, like. Jak dalej chcecie odcinki z World of Tanks lub ocenianie jakichś gier, tak serwerów, a tak samo z grania w Minecrafta, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu. Możecie to zasubskrybować, bo to mnie wspiera.